Pozwolę sobie zadać kilka pytań w, w takim temacie, bo, bo znacie Antka, ty i Radek, znacie Antka i Joasię i no ty, ty miałeś to szczęście, że zawsze wychowywałeś z partnerem te dzieci. Jak nie z jednym, to, to z drugim. A co byś doradziła Asi jako samo, samodzielnej matce?
Boże, ja w ogóle nie chcę nic nikomu radzić, naprawdę. Ja w ogóle mam tak duży problem i Cezary, wiesz o tym, że tak jest, że mam strasznie duży problem rozmawiania o innych ludziach. Tak jak ja bardzo nie lubię, jak ludzie wypowiadają się na mój temat, bo bardzo często nic nie wiedzą albo nie mają pełnego oglądu. Ja tak samo nie lubię wypowiadać się na temat innych ludzi, ani ich rozstań, ani ich macierzyństwa, ani ich chorób, ani niczego, dlatego że nie, to nie jest moja kompetencja. I nie, nie chciałabym absolutnie się wypowiadać.
Ale macie nadal kontakt i z Antkiem, i z Asią.
Ja y, naprawdę, mm, no, ja wiem, jak działa show biznes i ty wiesz, jak działa show biznes i wiesz, jak cokolwiek nie powiem, y, zostanie jakby wykorzystane. Nie chcę być kolejną osobą, która kontynuuje ten e, serial mimo niechęci zainteresowanych.